What you got makes my wife think you so hot. And I wonder what you got, you rascal, you.
Hello guys.
Hello.
Oni coś mówią?
Uhu.
Ło!
Хорош.
Siadło.
Nie, ja nic nie umiem.
Ja nic nie będę strzelał, piję.
Mhm, mhm.
No Jezu, no na farcie, tak? To co, może Deagle?
Dobra, pozdro. A, poproszę. Kupiłem Zeusa, jest.
No, to chodźcie B.
W sumie z Zeusem też mógłbym postrzelać, ale...
Zamiast Kevlara, ty.
Zeusa zamiast Kevlara. Yy, ladder jest.
One squeaky, one squeaky.
Patrz, jak wychylił jebany, no, z konekta.
One squeaky.
No.
Ej, to będzie ciężki mecz, coś mi się wydaje.
To będzie mój pierwszy agent w tej grze.
Przegrany.
O, ofensywny smoke. Patrz, widzę, że kolega też tutaj z Digla.
Go save, go.
On ma plan jakiś, ja już to widzę. On wyczaił, gdzie są, teraz będzie pikował.
One shot. Juan Dick. Bang.
Ojej.
Aj!
Czy tam dwóch było?
Dobra, co robimy?
Eee, no pewnie Deagle i pewnie trzeba wygrać rundę, nie?
Pewnie Deagle.
Really?
Full, full buy?
Yes, yes.
Nie.
Really? Jest?
Да пошли вы нахуй, ублюдки, сука, игра.
<laughs> Ja pierdolę. Что, блядь? Dobra, sam zostałeś na dwóch. Jeden ma awkę.
Będzie agent, Bałycz?
No, będzie.
H P both.
Jest!
Uuuu!
Uuuu!
Nie mam agenta.
thirty H P last.
Nie!
No ja.
Ah.
<laughs> Kurwa, no prawie.
<clears throat> Nie ma agenta. Jest git.
Doing on middle.
Shut the fuck up.
Alright, good luck guys.
I co, wyjdzie?
Thank you.
Wyszedł, wiedziałem.
No.
Wyszedł?
Report him.
pięćdziesiąt osiem na wesie.
Zrobiłem sobie osiemnaście obrażeń.
<laughs> Siedzi.
Ten co?
No nie, jeszcze jeden! Co on tu robił?
Masters. Good job.
Piwnica.
Gdzie do Pevora?
<laughs> Jest short jeden. Wychylił i się schował. O, dobra, siadło.
Uuu.
Jak ty to robisz?
E, no nie wiem, no.
Tela.
Klikam w myszkę tak i strzelam.
Patrz tam, zginę. Shot!
Siedzi.
osiemdziesiąt, osiemdziesiąt dziewięć został.
U.
I został ten cztery H P.
Ty, wygraliśmy.
Dobra.
<laughs> Nice.
Honorowo.
Dobra, Bałycz.
Plantowałem bombę i mam asystę.
Chwila prawdy. Znaczy moment prawdy.
Ja...
Dobra, zmienię sobie rozdziałkę starą, ta będzie chodziło.
Kto został? Poker.
Ruski zawał.
No. Good job, man. Jest?
Nie wiem, tak skanuję.
Na rampie jest.
Aha. No <laughs> spadłem.
No sk-
C T?
One C T.
C T A W P.
one fifty H P.
Ostatni?
Na głęboko był.
Nie.
Go kill him, yellow. Yeah.
Ja wszedłem na kuchnię.
No, czemu on tam siedział?
<laughs>
<laughs>
On B side. Suck my dick, bitch.
Uuu.
Bić. Suck my dick, bitch.
Short? On short?
No nie mogę z ruska.
Green.
Jeden ci raszuje cię, uważaj.
A!
<laughs>
A mogłeś wziąć Zeusa.
Ja nie wiem, ja nie wiem, jak się tym diglem gra. Nie mogę Glockiem.
Ruski. Full control nowa. <laughs>
Zabił. Prawie zabił.
Ej, wskazówki, pevor, co mam robić? Jak mam strzelać?
Eee... Kucnij i strzel.
Mhm. Dobra. Tak zrobimy.
No ja tak robię, no mam siedem fragów przez to.
Aj, co całe trzy.
Co? A, kałaszka.
Jesteś, patrz, zobacz.
Pokaż. A, no ładny, w statraczku.
A, piękny. No, faktoryniusz, że tak powiem.
Piękny, no. Mój też śliczny, zobacz.
Aj, wyskilowany.
A kałachem grać nie umie.
Guys.
Kurde.
What?
I don't care.
Chcesz coś zobaczyć fajnego?
Zeusa go jebie.
<laughs>
No, no, it's not normal, guys.
Kurde, i jest w oknie jeden. <laughs> Ja tutaj plecy robię, patrz. Pyk!
A co?
<laughs>
LOL? Minus pięćdziesiąt na, B, na B S jest. Pod rampą bardziej. Tetris.
Siedzi.
LOL? Widziałem to.
LOL.
LOL?
LOL.
LOL?
Where is bomb? LOL. Dobra, piknę z digla kogoś.
I'm believing you.
Wow! Jeszcze laga złapałem perfidnego w tym momencie, jak strzeliłem.
Where are they?
No nie, no Trampek!
Dobrze.
<laughs> Co ty zrobiłeś? Nie, on tam był!
Jungle, jungle, jungle.
Aj.
Kurde! trzydzieści trzy tylko. Dobra, powiem tak. Graliśmy eko. Teraz gramy fulla.
<laughs> Duża różnica.
Zaraz zobaczysz, jak pevor gra na fullu.
Proszę, kończmy to, kończmy to.
Tak ładnie dwóch ugrałem.
Nie, nie wiem, jak tobie mi się przyjemnie gra.
Weź, przestań.
<laughs>
Zobacz, tabelę.
Grzesiu, jak się czujesz z tym, że będziesz miał le?
Jest!
Kurde, zabiłeś.
Przeżył!
Dwa kile w tej rundzie.
Przeżył!
No nie, to dwóch było! Dubla mogłem zrobić.
Patrz! Trzy kile jeszcze biłem. No nie no, Grzegorz wraca. Comeback? Izrael.
I z...
Kurde, comeback w tym momencie, no.
Komek Izraela.
Zobacz, trzy kile i pięćdziesiąt jeszcze następnemu. Nie, dobra, jest szansa.
Nice.
Moment. Pochwal mnie.
A, chwalę cię.
Dziękuję. Nareszcie, no.
No nie wierzę w to, nie trafiłem nic.
Dziękuję.
Dzięki, Grzesiu. Jeszcze jeden.
Co ty zrobiłeś?
Dziękuję.
Ej, co ty robisz?
No nie wiem, nauczyłem się grać.
To trochę za późno.
<laughs> Troszeczkę.
<laughs>
Jesteś pewien w tabeli.
No patrz, widzisz?
No.
Obity był, obity był.
Dziękuję.
No nie! siedemdziesiąt pięć z noża mu zabrałem!
Dziękuję, Pevor. Gdzie?
Jeden przy kuchni.
Brój na raz.
Ej. Dobra, Pevor. Ja cię nie widzę w tabeli. Gdzie ty jesteś? A, pode mną. Aj.
Ej, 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 ej.
Nie odzywaj się. <laughs>
Weźcie to ugrajcie.
Pevor, giń. Błagam.
No nie! <laughs> Nie!
I zginął.
Dlaczego? Ja nie wierzę w to.
Easy.
No dobra, dzięki, że oglądaliście, zostawcie łapkę w górę i elo, pożegnajcie się.
Cześć.
Miło było.
A, przyjemna gierka, przyjemna.
Pozdrawiam. <laughs>
Deagle Team.